There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast.
Ciekawą chwilę.
Dobra.
Tego nie idzie na górze, bo bolą. Przed panem.
Proszę wejść. Na które piętro pani wcisnąć?
No. Ja jadę na pierwsze, a pan jedzie dalej.
Tak, na piąte.
O rany, tak wysoko pan jedzie, taki pan duży.
No <laughs> właśnie.
<laughs> Ledwo się pan...
Ja tutaj jestem tylko z pasowski do takich starych wind. Także spokojnie, nic nie robię.
<laughs> Gdzie pan?
Więc jeszcze już pani piętro, chyba.
Dziękuję.
Proszę bardzo, do widzenia.
Miłego dnia.
No tak już sobie jedziemy. Jesteśmy na Batorego 3. Mamy tutaj ZREMBa zmodernizowanego. To jest chyba jakiś wielofunkcyjny budynek. Ciekawe, co my tu mamy. Drugi ZREMB niestety jest podczas... jest nieczynny. Niestety ta winda ma taki bóg, że lubi stawać na... Ascensor. 1982. Jedziemy jeszcze raz. I wychodzimy.
Te windy mają strzałki, to ciekawe. Czekajcie, zobaczymy, co tu jest. Strzałeczki. Ta winda nie działa niestety, szkoda. No trudno, nie będzie... O Jezu. No to chyba mnie nie złapie, ponieważ no... Mam taką nadzieję przynajmniej. Nie stało tym razem. Obok jest jeszcze Dźwigarex, ale zignoruję, ponieważ no to złom jest. Podróba Lift Service. Dobra, pa.